Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na sześć odcinków. Pięć z nich będzie bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz rozwiążemy wspólnie przykład A. Tego rodzaju zadania mają ćwiczyć naszą spostrzegawczość i tutaj jakiejś skomplikowanej matematyki tak naprawdę nie znajdziemy. Otóż zwróćmy uwagę, że z tych dwóch ostatnich wyrazów moglibyśmy wyłączyć jako wspólny czynnik liczbę minus cztery. Więc przepisujemy w tym momencie dwa pierwsze nawiasy, a następnie wyłączamy minus czwórkę i do nawiasu wstawiamy x dodać dwa. I teraz zauważamy, że x dodać dwa to jest powtarzający się czynnik w obu iloczynach, więc zapisujemy go na początku. Natomiast do drugiego nawiasu wstawiamy wszystkie elementy, które stały przy x dodać dwa. Czyli wpisuję tutaj x dodać dwa oraz minus cztery. X dodać dwa przepisuję, porządkuję drugi nawias. W drugim nawiasie otrzymuję x odjąć dwa. I tak wygląda postać czynnikowa tego wielomianu. Za chwilkę będziemy trenowali kolejne przykłady w odcinkach bonusowych.